Ale Friz się najwyraźniej odkleił i lubi zakrzywiać czasoprzestrzeń. Według Friza jest chyba jakiś
A mi liściem groził. Tego samego dnia. Nie wiem, może jakaś odklejka po kokainie. Albo na tym wyjeździe k***a wdychali ayahuaskę. Znaczy nie, tak szczerze źle powiedziałem. Nie groził mi liściem, tylko powiedział, że mi wypłaci liścia. O. Tak szczerze, ja bym o tym nie mówił, k***a, o tym liściu, ale widzę, k***a, że ziomkowi się p***ło, nie? Mnie zawsze bawiło to, ja mu to zresztą potem napisałem, nie? Że chyba mu się coś pojebało. W ogóle k***a, złapmy kontekst, o. Bo był taki live, o, k***a, w fatalnym momencie został odpalony. No, bo ogólnie tego 30 sierpnia, z tego co widzę, to ja sobie oglądałem ten teledysk, nie? Ja sobie oglądałem ten teledysk, no i tutaj były różne sceny, tutaj były różne sceny, ale ta scena jest najważniejsza, nie? A beka jakby. Ja sobie to oglądałem i w pewnym momencie czytam, no bo ja ogólnie czytam czat, nie? Jak patrzę. I tu były... O, i tu były ten. I tu były komentarze z typu prawie pozbył się wszystkich problemów ekipy. Było krok do rozwiązania wszystkich problemów ekipy. I to było nawiązanie do tego. A poza tym no, ten mem, w którym gdzieś tam Weronika stoi na jakimś urwisku czy coś, po filmie Wardęgi, k***a, mega dużo memów widziałem. Ja to widziałem przede wszystkim na Discordzie sympatyków k***a, Gimpera, albo na Facebooku, już nie pamiętam, ale pamiętam, k***a, że było logo. No i jak ja to zobaczyłem, to ja cofnąłem do tego momentu. Przeczytałem ten komentarz i cofnąłem do tego momentu i go przeczytałem, żeby po prostu był kontekst, nie? O.
W tym momencie
No i cofnąłem sobie do tamtego momentu i przeczytałem ten komentarz.
Friz był o krok, przepraszam. Był o krok od usunięcia wszystkich problemów ekipy.
Jeszcze źle przeczytałem. Jest to w jaki... Nic więcej nie powiedziałem jak coś, nie? Zresztą ten live jest publiczny, możecie sobie zobaczyć. Było to coś k***a nie na miejscu. No poza tym, że to k***a było zmemowane, nie? Jakiegoś takiego, wiesz, k***a, turbochamskiego, nie? No tak czy nie? Ale tak szczerze, nie? W sumie śmieszne. No ale wiesz, abstrahując... Dobra. No i dostałem ten wyrywek i to już dla mnie przesada. Beka beką, ale pośrednie życzenie śmierci komuś, czy wie co? Hamuwa potężna. Gwarantuję ci liście ode mnie, jak się kiedyś spotkamy. Dostałem taką wiadomość.